No dobrze, ja chciałem zapytać o to w takim razie, jaka powinna być rola mediów w tym całym bałaganie, no bo w dzisiejszych czasach z jednej strony mamy na przykład sytuację, w której dziennikarze zajmują się rzeczami kompletnie nikomu niepotrzebnymi, typu na przykład ostatnio było Wszystkich Świętych miesiąc temu i dziennikarze mówili o 30 ofiarach wypadków drogowych w całym kraju przez weekend, prawda? Taka ważna sprawa, a tymczasem z drugiej strony forsują zupełnie głupie, niepotrzebne pomysły i szkodliwe, typu lobbowanie na rzecz firm farmaceutycznych, żeby zakupić jakieś szczepionki przeciwko świńskiej grypie. No i w tej sytuacji no, chciałbym się zapytać właśnie, jak dziennikarze powinni się zachowywać w takim kraju jak Polska, żeby przysłużyć się społeczeństwu, a nie forsować jakieś głupie idee.
Prawda, bym sobie polemizował, bo miałem wrażenie, że media nie tyle lobują za szczepionkami, co właśnie próbują dostarczyć usprawiedliwienie, że nie ma tych szczepionek. No, skomplikowana historia, możemy o tym. Ja sam się ze szczepionek trochę nabijałem, ale wydaje mi się, że rząd poszedł w drugą skrajność, co kraje zachodnie i to, że w ogóle nie ma żadnych szczepionek, to też jest przesadą. Ale to szczegół. A pańskie pytanie jest tematem nawet nie na dysertację doktorską, ale raczej na poemat, czyli rola mediów. Ponieważ jako człowiek obracający się w tych kręgach, jakkolwiek zachowujący pewną niezależność, to jestem bardzo dumny, bo jestem rolnikiem, mam 10 hektarów i można w każdej chwili, tak jak w Radiu Tok FM powiedzieć, to niech pan jutro nie przychodzi. I mówię, dobrze, to ja jutro nie przychodzę. W związku z czym mam zawsze gdzie wracać i nic mi nie można kazać. Ale to jest sytuacja bardzo szczególna i jest nas takich może 3-4 osoby w polskich mediach. W zachodnich to pewnie ani jednej. Natomiast tu się nakładają, wie pan, żeby tak poważnie odpowiedzieć na to pytanie, czy przymierzyć się do poważnej odpowiedzi, tu się nakładają dwie rzeczy. Te specyficzne cechy państwa postkolonialnego, postkomunistycznego, o których tutaj starałem się mówić, z tym, co w ogóle stało się z demokracją liberalną na Zachodzie. Bo ona oczywiście, jakby się kto pytał, jest, ale dużo się zmieniło od czasów, kiedy ona była tym bardziej jakby, czy wierzyła w to, że stanie się tym, co zapowiadano, bo powiedzmy nigdy nie była spełnieniem pełną realizacją ideałów, ale do pewnego momentu wydawało się, że jesteśmy na dobrej drodze, idziemy w tym kierunku, że demos rozszerzy się na całe społeczeństwo, całe społeczeństwo się uobywatelni, będzie prowadziło jako podmiotowe społeczeństwo poważne debaty społeczne i rządziło się wedle tych debat. A dzisiaj to ona jest tak, no jak demokracja w Rzymie, to jest moja intuicja, bo znowu mamy to bardzo ciężko jest zrozumieć ten świat i go ogarnąć i rozebrać na jakieś szczegóły. Mamy taką sytuację jak W Rzymie demokracja za, nie wiem, Oktawiana Augusta niewątpliwie istniała. Oktawian August nie był cesarzem, znaczy był, ale to było jego własne imię, które dostał po adopcji po Juliuszu. A Senat się zbierał, Senat był najwyższą władzą, najwyższymi władzą wykonawczą był konsul, a to akurat przypadkiem stale wybierali Oktawiana, no bo on był najlepszy po prostu. Ale formalnie rzecz biorąc to wszystko działało. Jeszcze przez 100 lat była w Rzymie demokracja. No. I myślę, że współczesna demokracja jest taka, jaka jest, bo z jednej strony zmiany społeczne spowodowane interwencją państwa w gospodarkę i tym, że tak zwany demos, ta klasa średnia, na której się demokracja musi opierać, jest za mała we współczesnych społeczeństwach zachodnich. Większą część społeczeństwa stanowi klientela, która żyje dzięki państwu, a jeżeli żyje dzięki państwu, to głosując, no nie kieruje się interesem wspólnym, tylko wygłosowuje sobie przywileje, prawda? Głosuje na władzę. W Polsce jest to zupełnie wyraźne, prawda? Ci reprezentują chłopów, ci chcą reprezentować budżetówkę, ci robotników i tak dalej. Na Zachodzie jest to trochę przekrywane, ale tak działa. A druga rzecz to jest właśnie to, że cały dyskurs przeniósł się w strefę audiowizualną, w związku z czym słowo, które było żywiołem demokracji klasycznej, nie istnieje. Istnieje obrazek. Słowa wymagają jakiejś logiki. Słowa trzeba ułożyć w logiczny ciąg. Zdanie ma podmiot, orzeczenie, przyczyna i skutek. Debata w słowach nie jest wolna od demagogii, ale jednak jest jakąś przynajmniej pozorowany sens musi być. Natomiast w debacie obrazkowej, jeżeli to w ogóle można nazwać debatą, nie musi być żadnej przyczyny. Po prostu układamy obrazki w taki sposób, że one się kojarzą. I są obrazki, na które człowiek reaguje jak pies Pawłowa i tymi obrazkami się go wali po ślepiach po prostu. No, tu się pokazuje emocję negatywną, budzi tego. Także przeszło to na sterowanie emocji. Oczywiście jest wielu tych, którzy próbują sterować. Efekt, już żeby się nie rozgadywać, efekt to wydaje mi się, że współczesna demokracja zachodnia jest polem starcia takich podmiotów, które walczą o władzę, które się składają jakby takich grup, karteli, czeboli, nie wiem jak to nazwać. Partia polityczna, grupa biznesowa, zwłaszcza finansowa i grupa medialna. I to po prostu wszędzie można pokazać, prawda, że partia ma swoje media sympatyzujące, jakby ogólna łączy to ideologia. Trzeba, żeby zdobyć pieniądze, trzeba mieć władzę, żeby zdobyć władzę, trzeba mieć pieniądze, prawda? Więc to się tak to wszystko napędza. I ten model demokracji późnej schyłkowej, implantowany w Polsce, daje gdzie, jak mówił przywołałem Maurycego Mochnackiego, gdzie się nic nie może udać do końca, powoduje, że stale się takie grupy próbują u nas ukształtować, ale są niedomknięte. Ale gdzieś tu walka idzie między tym. Więc wie pan, jeżeli media są częścią systemu walki o władzę, to teraz dziennikarz może tylko próbować zachować osobistą uczciwość w tym. No bo To nie wiem, członkostwo w partii politycznej też samo w sobie nie jest niczym złym. No, o coś się tam walczy. I dziennikarz powinien próbować zachować jakieś zasady etyki dziennikarskiej, ale no nie jest to łatwe, jak się jest trybikiem w gigantycznej maszynie. To jest w ogóle problem takich urządzeń społecznych, że nikt nie jest winien. Jak na procesie w Norymberdze każdy może powiedzieć, że on tylko wykonywał rozkazy, ale właściwie nawet tu nie ma żadnych rozkazów, no każdy tylko wykonuje swoją pracę. A efektem jego pracy szarpie szereg różnych rzeczy, począwszy od nacisków politycznych, czy nawet ponadpolitycznych, bo są sytuacje, kiedy media są ponad politykami i ich kreują, prawda? A przez naciski reklamodawców, które są potwornie silne. I wydaje mi się, że w tej chwili w Polsce to jest nawet większy problem. I te naciski idą w różnych kierunkach, ale generalnie w tym, żeby przekaz mediów był możliwie głupi, bo taki się jest potrzebny dla reklam. No, jeżeli człowiek czyta artykuł, powiedzmy o gazecie, czyta artykuł i coś, ten artykuł jest o czymś, to jest jakaś szansa, że mu się nie spodoba. Jak mu się nie spodoba, to go wkurzy, a jak go wkurzy, to reklama, która jest przy tym artykule, zadziała odwrotnie. To znaczy on zamiast polubić tę pastę do zębów, to jej nigdy nie kupi. Podświadomie. Więc lepiej, żeby ten artykuł był pierniczeniem o niczym, to wtedy nie ma obawy, że gość się zdenerwuje i reklama działa prawidłowo. I to dlatego jest taki gigantyczny hit, że niby <clears throat> nie, no, czuję się za to odpowiedzialny jakoś, bo jestem w tym, no bo jednak nawet z 10 hektarów wyżyć się nie da w Polsce z rolnictwa, ale czuję ten dyskomfort i oczywiście czuję prawo ludzi do zadawania takiego pytania, dlaczego się nam ciągle taką ściemę serwuje, prawda, że to jak siedzą ci politycy gdzieś tam na... Co jest specyficznie polskie, na zachodzie tego nie ma, że u nas po prostu bez polityka nie ma programu. Gdzie o 8 rano się włączy wszystkie radia, telewizje, wszędzie gdzieś jakiś poseł, prezes, minister siedzi i łże, nic z tego nie wynika. Potem jest gość południa, gość popołudnia, gość wieczora, prawda, oni wszyscy siedzą, dyskutują, pierdzielą, nie wiadomo o czym, a my to jakby firmujemy jako dziennikarze, ponieważ wiemy, że jak nie będzie polityków, to oglądalność natychmiast spada. Więc jest to jakiś cyrk, który sobie obywatele fundują, bo widocznie lubią na to patrzeć. No. Też jednak nacisk widzów, zwłaszcza tak zwanych widzów targetowych, jest też na media. Może nie tak silny jak nacisk polityków. No i w tej sytuacji rola mediów w tym wszystkim jest taka, że media są częścią władzy, no, na pewno. A ludzie, którzy się w tym kręcą, albo sobie z tego zdają sprawę, albo nie. Przeważnie to jest tak, jak obserwuję środowisko, to jest tak jak Borchardt kiedyś pisał, że człowiek sobie tam naczytał się w dzieciństwie jakichś podróżniczych powieści, wyobraził sobie, jak to jest romantycznie, malowniczo pływać na statku, odkrywać dalekie lądy, a potem został tym marynarzem, to 7 dni w tygodniu cegiełkuje pokład, <laughs> co jest mało romantyczne. Raz na pół roku może gdzieś się do jakiegoś portu zawinie, to już można tylko uchlać do nieprzytomności, bo tyle jest atrakcji. I taka jest rozdziew między wyobrażeniem a faktami. No też myślę, że większość ludzi, która idzie do dziennikarstwa, wyobraża sobie, że coś robi ważnego, że będzie odkrywać afery, demaskować gangsterów różnych, prawda, i w ogóle robić rzeczy fajne, a przynajmniej, że się pieniędzy na tym dorobi. No a 99% właśnie siedzi, cegiełkuje te pokłady i przesypuje szufluje tę masę informacyjną. Dość smutne to jest. No.